Pakiet różnych propozycji jest przygotowywany w kilku resortach, również w Kancelarii Premiera, jest przygotowywany w Ministerstwie Rolnictwa w szczególności, ale konsultowany z innymi również i będzie w niedługim czasie, rozumianym jako może kilkanaście dni, opublikowany. Przebudowanie podejścia do rolnictwa, zastosowanie pewnych nowych działań, przede wszystkim, które mają usprawnić funkcjonowanie rynku rolnego, dać rolnikom większe możliwości sprzedaży, pomóc w niektórych kosztach w gospodarstwie. To jest sprawa, która wymaga racjonalnych decyzji, na to muszą być również zarezerwowane środki. Pan premier jest bardzo życzliwy rolnictwu, jestem bardzo tym zbudowany i mu wdzięczny, bo jest rzeczywiście człowiekiem bardzo przejętym przyszłością polskiego rolnictwa. Rolnicy nie zostaną zostawieni bez pomocy, również w sytuacjach klęsk.